Hej Lisku. Książka, której fragment za moment usłyszysz, ukazała się nakładem wydawnictwa Pan Wydawca. Odwiedź stronę panwydawca.pl i sprawdź inne interesujące pozycje. FM Obóz Ekschondi, Lipiec, rozdział 24. Do walki. No, to wszystko ustalone. Ex-Hondi zaczął czytać głośno: Drużyna węża, Solid, Terry i Bob, drużyna wiewiórki, Kali, Frost i brytni. drużyna nietoperza, Dentes, Helena i Houston. Sporo było tych drużyn, a kreatywność pod względem nazwy była niebywała. Gdy ostatnia, dru... Gdy ostatnia drużyna imienia Capybara została wyczytana, Lakus powtórzył im zasady. Przypominam, nie oszukujemy, gramy bezpiecznie i nie próbujemy zmienić żadnych uczestników w zombie do podboju planety. A ktoś kiedyś tak zrobił? Frost zapytał szeptem Dentesa. Podobno. Odpowiedział bardzo krótko. Przez następne kilka godzin odbywały się zawody. Wszyscy pływali, wspinali się, brali udział w grach nie z tego świata i byli cali brudni od błota i brokatu, a co niektórzy również od jajek. Niektóre konkurencje były drużynowe, inne nie. Prawie przegrali grę w powietrzną siatkówkę, ale refleks kalego i mięśnie Frosta zrobiły swoje. Z kolei Brittany pokonała Houston w przenoszeniu łyżką mikstury wybuchającej przy dotknięciu ziemi, chodząc na obcasach. Działając razem, doszli do ostatniej walki. – Oczywiście to musicie być wy! – Kali zmierzył drużynę węża wzrokiem. – Oczywiście to musicie być wy! – powtórzył Solid. Wszyscy byli bojowo nastawieni. – No, mamy okazję, by rozstrzygnąć konflikty raz na zawsze – mówił Frost bojowym tonem. Zgadzam się. Niech wygra najlepszy. Solid podzielał nastawienie jasnowłosego i jego przyjaciół. Oszust. Uwaga, uwaga. Jako, że to finał, ekschondi spojrzał na panią Kalinkę i oboje zaczęli się chichlać, Zmierzycie się w trzech konkurencjach szachy, lot z przeszkodami i pływanie. Sami wybierzcie, kto w czym weźmie udział. No to ja biorę szachy. To oczywiste. Bob pływania, a Terry ten durny bieg. Gdzieś mam tę nagrodę, ale chcę im utrzeć nosa. Zakomunikował Solid. Lot? A dlaczego akurat ty bierzesz szachy? Prychnęła Terry. Bo mnie jest dwóch. Bob najlepiej pływa, a ty nie masz lęku wysokości. Terry nie mogła się kłócić z jego argumentacją, chociaż... Zaraz, macie lęk wysokości obaj? I dodała w myślach: Z jakimi fajtłapami ja się zadaję? Lepiej się zastanówmy, jak zamierzamy wygrać. Ja oczywiście zwyciężę, bo w końcu mam oku. Bobowi damy eliksir na oddychanie pod wodą, a dla ciebie snuł plan solid. Dam sobie radę sama. Poza tym na pewno frost będzie pływał. A jak chcesz pokonać w pływaniu osobę, która ma władzę nad wodą? Jaką władzę! Ten typ to jakaś parodia, maga i to wyjątkowo nieśmieszna, ale oddech pod wodą każdy zauważy. Mam inny pomysł, powiedział tajemniczo. Kali i Solit usiedli po obu stronach szachownicy i zaczęli zawody. Kali był pewien, że wygra, jednak grał jeden na dwóch, a to utrudniało mu zadanie. Wszyscy obserwowali z napięciem przesuwanie bierek po planszy, jednocześnie patrząc, jak Frost i Bob przygotowują się do pływania. Obie rozgrywki były ustawione blisko siebie. Bob popijał wodę z butelki. Frost się rozciągał. Okej. Okay. Lakus stał z boku basenu i przedstawiał regulamin. Na mój sygnał start. Robicie szesnaście długości, jak najszybciej. Start! Okrzyk nastąpił kompletnie z zaskoczenia. Obaj natychmiast wskoczyli do wody. Tymczasem Solid zdominował kalego na planszy. Jednak rozgrywka nie była przesądzona. Hej, Terry podeszła do Britni. Wiesz, że czeka nas ostatnia walka? Oczywiście, niech wygra lepsza, odpowiedziała jej konkurentka. Ta, w naszym przypadku tak, ale nie sądzę, żeby któryś z twoich kumpli miał szansę. Patrz, wskazała w kierunku basenu. Ścigali się łeb w łeb. Na szachy nie patrzyła, bo i tak się na nich za bardzo nie znała. Chłopcy przechodzili do ostatniej długości. Frost zasadniczo wygrywał, już był prawie na mecie, kiedy zwolnił i zaczął schodzić pod wodę. W tym momencie Bob go wyprzedził, dotknął ściany basenu i zwyciężył. Frost w tym czasie wyszedł z wody i, nie panując nad sobą, podbiegł do Solita i wskazał na niego palcem. Ty, ty i ta twoja cholerna glista. Przytrzymałeś mnie w miejscu, żeby twoja drużyna mogła wygrać, wykrzyczał. Wszyscy byli w szoku. Oskarżony wstał z miejsca. Udowodnij mi to. Uśmiechnął się, jednocześnie przestawiając telekinezą kolejny pionek. Słuchaj no ty pokurczu, warknął Frost. Oko Solita zaświeciło się szkarłatem jak zawsze, gdy był wściekły. Jestem miły, Frost, ale odezwij się tak do mnie jeszcze raz napięcie narastało. Kali trzymał puzel w gotowości, jednak nagisa stanęła między nimi. Spokojnie, odwróciła się do frosta. Kochanie, to są bardzo poważne oskarżenia. Czy możesz to udowodnić? Spytała z niepokojem. Miała nadzieję, że ta sytuacja nie zniszczy im zawodów. Niestety nie mogę, powiedział przegrany. Solid uśmiechnął się triumfalnie, jednak chwilę później Mina mu zrzedła, gdy tylko usłyszał. Szach i mat. Kali triumfalnie obwieścił zwycięstwo. Zaraz to niemożliwe, oszukujesz. Solid nie krył wściekłości. Udowodnij mi to, jeśli atmosfera wcześniej była napięta, to po słowach Kalego mogła w każdej chwili wybuchnąć. W takim razie unieważniam obie gry. Walka dziewcząt zdecyduje, która drużyna zwycięży. Nagisa uznała, że to jedyny sposób, żeby dzieciaki się nie pozabijały. Wszyscy rozeszli się do swoich namiotów. Finał miał się odbyć po obiedzie. Co za wstrętni oszuści. Frosta dalej nie opuściła emocji. I jeszcze śmiał oskarżyć Ciebie. Umiesz bez problemu pokonać komputer. Nie musisz oszukiwać. Britnie skinęła głową na znak zgody. Właściwie. Poprzestawiałem pionki, gdy się z nim kłóciłeś. Był lepszy, wyszeptał Kali. O matko, jesteśmy oszustami. Blitni się załamała. Ale z drugiej strony sami zaczęli. Należało im się. Tak, krzyknął Frost. Totalnie, zgodził się Kali. Zdecydowanie. Lepiej się przygotować na twoją walkę. Nie pozwólmy im wygrać. Dentes, tak jak wszyscy, stracił już do wrogiego tria Cierpliwość. Hej, Lisku, czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzebka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.